Robimy sondę, czym dla Was jest Festiwal Dwa Brzegi?
Ten festiwal jest dla mnie spotkaniem dwóch brzegów. Może być?
Dla mnie festiwal to jest tradycja.
No, okazją zobaczenia fajnych filmów, poznania może jakichś nowych filmów, o których jeszcze nawet nie słyszałyśmy.
Tak, tylko miasto Kazimierz powinni tutaj jakoś zadbać o zlikwidowanie komarów. Nie wiem, nie wpuszczać, jakieś tabliczki postawić.
Złapanie wolnego czasu.
Festiwal jest to możliwość spotkania super reżyserów, którzy robią też filmy o samych sobie.
Odpoczynkiem.
Możliwością obejrzenia jakiegoś fajnego filmu.
Dobrą zabawą. Powietrzu też.
I na pewno jakąś opcją jakiegoś relaksu i częścią wakacji.
Zaczerpnięciem takiego oddechu i też taką refleksją.
Festiwal Dwa Brzegi, czyli wydarzenie kulturalne, które jest w nietuzinkowym miejscu, bo nie są to Oborniki Śląskie, tak. Nie jest to warszawski festiwal, tylko mamy tutaj lato i mamy tutaj Wisłę powoli płynącą, więc jeżeli chce ktoś zaznać kultury, przychodzi tutaj, mamy dwie sceny, na tych dwóch scenach rozgrywa się cała akcja.